Witam w dziewięćdziesiątym szóstym odcinku programu Jowialne Zbieractwo, gdzie na waszych oczach prezentowane są gry na konsolę PlayStation trzy. Po omówieniu i analizie nabytki wrzucam na półeczkę, gdzie stają się częścią większego zbioru zwanego na wyrost kolekcją. Jak sam tytuł odcinka wskazuje, dziś zajmiemy się bardzo wyjątkowymi wydaniami gier, które na froncie okładki biją po oczach dopiskiem edycja specjalna czy też limitowana. W przypadku prezentacji numer jeden możemy zauważyć, że przyjdzie nam obcować z wydaniem wręcz ultymatywnym. Moi drodzy, przekonajmy się, ile warte są te zapewnienia. Przed wami Homefront Ultimate Edition. Kiedy rozpoczynałem zbieracką przygodę, mój stosunek do wydań typu Essentials, Platinum czy Greatest Hits był raczej negatywny, ale gdy odkryłem, że takie wydania czasami mogą zawierać rozszerzoną zawartość, szybko zrewidowałem ten pogląd. Homefront można kupić za grosze, a że nie stanowi to żadnego wyzwania, postanowiłem sprawdzić, czy są może jakieś wydania rozszerzone, chociażby trochę różniące się od tych najbardziej pospolitych. Okazało się, że są przynajmniej dwa. Moją uwagę zwróciło to, zdawałoby się pełniejsze, bo w końcu dopisek Ultimate Edition sugeruje, że obcujemy z czymś ostatecznym i próżno tego szukać w pudełku premierowym. Niestety szybko się okazało, że zawartość wnętrza właściwie nie różni się niczym od wydania premierowego zawierającego Multiplayer Resistance Pack, czyli zawartość sieciową do pobrania. Łudziłem się, że chociaż wspomniane bonusy znajdą się na płycie, ale niestety są one dołączone w formie dawno zwietrzałych kodów. No ale nic to, eksperymenty mają to do siebie, że nie zawsze bywają udane. Natomiast sama gra to bardzo średni miks Call of Duty Modern Warfare i Battlefielda. Krótki, oskryptowany do bólu tryb singlowy oraz nie najgorszy tryb multi, który ponoć zmarł niedługo po premierze. Niestety, choć zapowiedzi były głośne, okazało się, że gra nie była w stanie konkurować z największymi na rynku, a studio odpowiedzialne za grę szybko się zwinęło. To, co dziś pozostało po szumnych zapowiedziach, to całe hordy używanych egzemplarzy błagających, by ktoś za pół darmo przygarnął je na półeczkę. Zobaczmy, w jakiej kondycji pozostaje nabyty egzemplarz. Wygląda na to, że trafił nam się rodzynek świeżo wyjęty z folii. Spójrzcie na równomiernie odbijające się światło od powierzchni pudełka. Papierowa okładka przezeń chroniona wygląda, jakby tyle co wyjechała z drukarni. Zero otarć, zagięć, pofałdowań czy innych psujących dobre wrażenie wad. Pełni nadziei zaglądamy do środka, gdzie nienaganny komplet ujawnia uchybienia. Mam na myśli odkształcenia na manualu powstałe w wyniku próby jego przewertowania. Szkoda, bo byliśmy tak blisko ideału. Płyta natomiast swym wierzchem zapowiada same dobre rzeczy, co potwierdza zwinny przewrót na plecy. Brak rys dopełnia fotonowa penetracja, która nie ujawniła ubytków w wierzchniej warstwie lakieru. A skoro tak, z wielką przyjemnością, ale i małym niedosytem przystępujemy do przyznania oceny.
To, że nie będzie drogo, to już wiemy, ale sprawdźmy, czy chociaż będzie ciekawie. Na Allegro ultymatywny Homefront kosztuje złotych dziewiętnaście. Na O L X ta sama cena. Na Vinted najdrożej, trzydzieści dwa złote. W turbosłowiańskim ceksie zapłacimy dwadzieścia trzy złote z wysyłką, ale trudno powiedzieć, czy będzie to akurat takie wydanie, bo wysyłają co popadnie. W Wielkiej Brytanii natomiast zapłacimy dwadzieścia złotych po przeliczeniu. Średnia cena na eBay to coś mniej więcej koło dwudziestu jeden złotych. W archiwum Allegro tak znakomite unikaty niegdyś sprzedawały się za złotówkę. Prezentowany egzemplarz kosztował trzydzieści jeden złotych z wysyłką i tylko jego elegancki stan usprawiedliwia zasadność tego zakupu. Gra na półeczce zabawi niedługo, a może nawet jeszcze krócej. Poszukam raczej premierowego wydania z podtytułem Resistance Pack, które w nieco bardziej estetyczny sposób udaje swą wyjątkowość i nie szpeci go krwisto-czerwony layout serii Essentials. A teraz przechodzimy do kolejnego zawiniątka. Następna gra, którą kurier ostrożnie wsadził do paczkomatu, została wydana przez legendę gamingowego półświatka. Bo przecież choć nie każdy lubi i nie każdy musiał zagrać, to z pewnością nie są mu obce tytuły takie jak Fallout, Skyrim, Quake, Doom czy nie tak dawno opluwany Starfield. Niestety, jak się okazuje, niekoniecznie wszystko, czego dotknie się Bethesda, to złoto, a już na pewno nie w przypadku nieubłaganie nadchodzącej prezentacji. Moi drodzy, przed wami skazany na zapomnienie Brink, oczywiście w edycji specjalnej. Pomysł był prosty i ciekawy zarazem. Wyobraźcie sobie postapokaliptyczny świat i wyspę, na którą przybywają emigranci, przez co tej grozi przeludnienie i zaczyna brakować zasobów. W związku z tym można zrobić tylko jedno: podzielić się na frakcje my, oni i ładować do siebie nawzajem z czego popadnie, aż populacja zmniejszy się na tyle, aby na wyspie dało się żyć. Ten zalążek fabularny to doskonały pretekst do stworzenia pierwszoosobowej strzelanki z naciskiem na multiplayerowe harce. A przecież za grę wziął się nie byle kto, lecz twórcy ze Splash Damage, mający styczność z takimi franczyzami jak Wolfenstein, Doom czy Quake. Aby wyróżnić się nieco wśród twardej konkurencji, Brink dostał nowatorski system Smart, pozwalający wykonywać parkurowanie na ekranie. Na papierze wszystko niby było ok, ale jak przyszło co do czego i gra ujrzała światło dzienne, okazało się, że otrzymaliśmy rozczarowujący produkt z kampanią singlową będącą powieleniem trybu multi, tyle że z botami. Narzekano na błędy w mechanikach, niedopracowane mapy i bardzo kiepską sztuczną inteligencję, czyli właściwie zawiodły wszystkie kluczowe elementy. Zaś to, co zostało pochwalone, to nietuzinkowy art style oraz rozbudowany kreator postaci. Ale to niestety nie wystarczy, by konkurować z największymi na rynku. Natomiast w zupełności pozwala skazać się na zapomnienie, co też się stało. Bethesda do tego stopnia wstydzi się swego produktu, że nie uwzględnia go w portfolio na oficjalnej stronie. Jednakże z perspektywy czasu nie ma co narzekać. Dziś grę można bez problemu kupić w nieprzyzwoicie niskiej cenie, a jak wiadomo, za darmo to i ocet słodki. Wydanie specjalne Brinka, które za chwilę zaprezentuję, wyróżnia się dwoma zestawami skórek tematycznych, czyli właściwie niczym, a że kody już dawno straciły ważność, jest to mniej niż zero.
Spójrzmy, jak prezentuje się pudełkowe wydanie niechcianego dziecka Bethesdy. Opakowanie przyjaźnie połyskuje i tego tego, ale jak się uważniej przyjrzeć, posiada nieestetyczne zniekształcenia gwałtownie psujące dobre wrażenie. Okładka natomiast do ułomnych nie należy, prezentując się jak na ideał przystało. Do wypowiedzianych właśnie słów załączam dowody w postaci materiałów wizualnych. Wejdźmy do środka, gdzie niby wszystko jest w porządku. No właśnie niby, bo niestety brakuje karteluszek z kodami, jedynym dowodem na to, że obcujemy z edycją specjalną. Na otarcie łez pozostaje wybornie zachowany manual oraz płyta, która bynajmniej nie służyła za podstawkę pod kubek, a kto wie, może nawet nigdy wcześniej nie opuściła zaczepu. Światło próbujące ujawnić ubytki w nadruku ponosi spektakularną porażkę. Oględziny dokonane, zatem przejdźmy do szczodrego rozdawania gwiazdek. Mimo iż w tym przypadku nie ma co wyceniać, ceny prezentują się następująco. Na Allegro edycja niespecjalnie specjalna kosztuje trzynaście złotych z wysyłką i jest to najlepiej jak może być. O L X sprzedaje to samo wydanie od siedemnastu złotych w górę. Vinted ponownie nie kusi ceną, każą sobie płacić przynajmniej dwadzieścia siedem złotych. W polskim ceksie w miarę atrakcyjnie, osiemnaście złotych z wysyłką. W ceksie brytyjskim to samo za dwie dychy. Średnia cena na eBay to szesnaście złotych. Niegdyś na Allegro Brink chodził po złotówce. Ja zapłaciłem piętnaście złotych, czyli całkiem owszem, a nawet trochę bardzo. Gra zaraz zawędruje na półeczkę, gdzie poczeka na takie pierwsze osobowe unikaty jak Haze, Time Shift, Legendary, Blacksite i inne, a tymczasem zmarnuję resztki energii na podsumowanie. Z dzisiejszego odcinka płyną dwa wnioski. Po pierwsze, spora część gier opisanych jako wydania specjalne po latach całkowicie traci swój urok, bo to, co do tej pory czyniło je wyjątkowymi, jest zapisane w formie kodu na dołączonej karteluszce, a że te z natury szybko tracą ważność, zostajemy z wersją podstawową. Tym samym dopisek na froncie okładki zamiast informować o wyjątkowej zawartości przypomina, jak wydawcy lubią dymać konsumentów. Wygląda na to, że mniej udane, skazane na zapomnienie gry od dużych wydawców trafiają na rynek wtórny nie dość, że w dużych ilościach, to na dodatek potrafią być wyśmienicie zachowane. Być może poprzedni właściciele szybko zorientowali się, z czym mieli do czynienia i takie egzemplarze nie były nadmiernie eksploatowane. I to już wszystko na dzisiaj. Tymczasem żegnam was okrzykiem ludzika, co go nie widać, bo jest w pierwszej osobie i strzela do reprezentantów reżimu spod czerwonej gwiazdy. Dej Boże zdrowie! I na koniec jeszcze kilka liczb. Tydzień temu sportowe pojedynki od Electronic Arts zasiliły półeczkę swym jestestwem, w rezultacie dając okrągły wynik dwustu sześćdziesięciu zebranych egzemplarzy. A po dzisiejszych werbalno-wizualnych wygibasach jest już ich dwieście sześćdziesiąt trzy sztuki.